Cześć! Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. Przed moimi i waszymi oczami mamy elfy oraz krasnoludy, a dokładniej kolejne tomy serii ze, tych serii ze świata Akwilonu. Tom czwarty elfów o podtytule Wybraniec półelfów oraz tom trzeci krasnoludów o podtytule Aral z Bractwa Świątyni. Powoli zbliżamy się do przedstawiania ostatnich ras, czy ostatnich grup, nazwijmy to, wewnątrz tych serii, czy zarówno w elfach, jak i krasnoludach, bo mamy już czwartą, czwartą rasę, czy podrasę w elfach, tym razem półelfy, oraz trzecie bractwo w krasnoludach. Jesteśmy już za półmetkiem. No i cóż, każdy z tych komiksów do tej pory był bardzo dobry, a jak mamy w tym momencie? Zacznijmy od elfów. Wybraniec półelfów. W ogóle co to są półelfy? Półelfy są to mieszańce. Czyli to są istoty, które mają, gdzie inaczej. Pół ludzie, pół elfy. Tak najprościej, pół elfy. O, powiedziałem bardzo mądrze, co? Dobra, wracając do tego. Jeżeli dochodzi do sytuacji takiej, że urodzi się dziecko elfa i człowieka, to mamy właśnie pół elfa. I to jest taki troszeczkę wyrzutek według tej serii, który nie przynależy do żadnej rasy. Ani jest, nie jest do końca człowiekiem, ani nie jest elfem, więc wszyscy generalnie i jedni, i drudzy mają z tym problem. Co oznacza, że często, że takie istoty, te półelfy się plątają po całym świecie i szukają swojego miejsca na ziemi, tak delikatnie mówiąc. I można powiedzieć, że o tym jest ten komiks, o takim poszukiwaniu tego miejsca i właśnie poprzez wybrańca. Ponieważ często jak mamy społeczności, grupy, które nie mają swojego miejsca, przynależności, które są ciągle takimi wyrzutkami, są gnębieni przez innych, nie mają swojego miejsca właśnie, to wiem, że się powtarzam, ale o to chodzi, to oni często czekają na jakąś legendę, są bardzo podatni na jakąś przypowieść, na jakąś legendę, opowieść, hasło wybraniec tego, który da nam nadzieję, nas poprowadzi. I tutaj właśnie mamy do czynienia właśnie z taką nas troszeczkę legendą o wybrańcu. Tym, który nas zjednoczy, poprowadzi nas, nazwijmy to ogólnie mówiąc, do ziemi obiecanej. Pytanie brzmi, czy ta osoba, ten wybraniec tego chce, czy czuje się na ten sposób kompetentny, czy ma odpowiednie serce, umiejętności do tego. No i tu mamy Mniej więcej o tym opowieść, że nasz główny bohater, będący tym wybrańcem według legendy, chciałby dobrze. Nie jest to półelf, mający, który by chciał, ha, wybijemy wszystkich, zajmiemy ich miejsce. Nie, on by chciał po prostu, żeby on oraz jego towarzysze niedoli, no bo to jest niedola, to plątanie się po świecie, żeby oni spokojnie sobie znaleźli miejsce dla siebie i tam żyli. Napotykają różne trudności, on i jego towarzysze, i to jest moim zdaniem ciekawe. Jak w każdych legendach mogą one zostać przeinaczone, zmienione, wypaczone. I jak w każdych takich sytuacjach może dojść do tego, że ktoś będzie chciał wykorzystać pewnego rodzaju twoją, nazwijmy to, dobroć, podatność i tak dalej. Czy ten komiks mi się podobał? Tak. Czy jestem zadowolony z jego lektury? Jak najbardziej. Tym bardziej, że no jak najbardziej, tym bardziej znowu robię takie powtórki słowne, sorki. Czasem tak będzie. W każdym razie jest kilka takich zaskoczeń. Może nie są aż takie wielkie zwroty akcji, ale kilka takich momentów do przemyśleń, dających wątpliwości, pytania i tak dalej. I sytuacji, gdy ktoś właśnie wykorzystuje naiwność, wykorzystuje swój, swoje stanowisko, nazwijmy, do własnych celów. I to miało tu miejsce. To mi się podobało, dlatego ja z lektury jestem zadowolony. Spokojnie możecie sobie to czytać. Oczywiście niezależnie, jak na razie, od pozostałych serii ze świata Akwilonu. To jest o wyrzutkach. Naprawdę, naprawdę fajne. Teraz mamy krasnoludy. Krasnoludy. Aral z Bractwa Świątyni. To już jest trzecie bractwo, bo mamy Bractwo Monety, Bractwo Kuźni, Bractwo yy, właśnie Świątyni, Tarczy i Wykluczeni. Wykluczeni. Tutaj mamy naszego gościa, naszego głównego bohatera. I ten komiks w swojej formie narracyjnej jest skonstruowany troszeczkę podobnie do tego, ale jednak inaczej. Bo tutaj mamy opowieść z przeszłości. Mamy tutaj wyspę z latarnią morską, na której przebywa pewien stary krasnolud, naprawdę wiekowy. I on spisuje swoją historię, swoje wspomnienia do tego, jak do tego doszło, jak to się stało, że jest w tym miejscu, w którym jest. Jest to ciekawa opowieść moim zdaniem, mająca pewne takie klasyczne aspekty fantasy, jeżeli chodzi o krasnoludów. Ja wam pokażę kilka kadrów, jak je znajdę, bo mi się od razu skojarzyło z Władcą Pierścieni.
Tylko... Bo tam było coś, co wyglądało jak Moria. Czy to było Moria, czy to... Już nie pamiętam, w, czy w Hobbicie. Troszeczkę jak Moria, ale wchodzili do podziemnego... O! Patrzcie, jak, prze, jak przechodzą. Kojarzy mi się z filmami e, Petera Jacksona i z twórczością mm, Tolkiena. Takie klasyczne elementy, wielkie schale, schody. No i tam już pokazałem wam, pojawi się smok. Też miałbym skojarzenia w tym momencie. O, albo takie coś. To są bardzo, bardzo wielkie kolumny, schody, wielkie hale. No po prostu idealnie pasujące pod Władcę Pierścieni Tolkiena Śródziemie. Po prostu tutaj zresztą też widzicie. Wchodzimy do komnaty, czegoś szukamy. Czego nie powiem, dlaczego nie powiem, czy im się udało, nie powiem. Bo to nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żebym wam powiedział, jak to się skończy, wszystkie zwroty akcji, czy nie. No mamy tutaj opowieść naszego głównego bohatera, więc można założyć, że jemu się przygoda udała. No, ale o tym, że to jest przygoda tego człowieka, dowiadujecie się na pierwszej stronie, więc dobra, będzie to spoiler. Ale czy historia jest dobra? Moim zdaniem tak, ale na przykład tutaj mam wrażenie, że ten poziom grafiki, hmm, on nie jest zły, ale w porównaniu do elfów i w porównaniu do poprzednich mam wrażenie, że jest, stoi na ciut niższym poziomie. Ale są też fajne, humorystyczne motywy. Jak wędrują krasnoludy karawaną i karawana zostaje napadnięta, to jest naprawdę ciekawa dyskusja. Te tomy, tak samo jak poprzednie z tej serii, wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w Bibliotece Głównej. Polecam tam się udać, wypożyczyć. Wszystkie tomy mają. To już będzie łącznie osiem komiksów ze świata Akwilonu. Na kolejny miesiąc, z tego co pamiętam, są zapowiedziane, jest zapowiedziany piąty tom elfów, to będą Mroczne Elfy, i czwarty tom Krasnoludów, ale tego już nie pamiętam tytułu. Dobra, to by było tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.